Zaścianek. Niby o statusie miasta wojewódzkiego, ale to nic nie zmienia. Bezczelna dziewucha idzie wynieść śmieci. Patrzy z politowaniem na matkę z wózkiem. Ale ci dobrze, rzuca w jej stronę. Ja to sama muszę na siebie zapracować. Mąż mi nic nie da. Jest fryzjerką. Słabo się zawsze uczyła. Brak zdolności? Nie zawsze. Niektórym się po prostu uczyć nie chce. Dziewucha rzuca jeszcze: Pamiętam twoją mamę. Uczyła mnie. Surowa była. Niby jej nie lubi. Ale przybiega później obcinać mamie włosy i szczebiocze jak najlepsza przyjaciółka. Co do męża fryzjerki. Panowie pracują w tej samej firmie. Młoda mama liczy każdy grosz, ale nie odda dziecka do żłobka, bo to jej jedyne i długo wyczekiwane maleństwo. A jej umowa z partnerem to jest jej prywatna sprawa. Nie ma 500+ na pierwsze dziecko, jest jej bardzo ciężko. Fryzjereczka za to korzysta z życia, ma na miejscu teściów do pomocy przy dzieciach, ale bardzo jej się nie podoba skromna młoda mama. Dziewczyna z dzieckiem wraca do siebie, do innego miasta. Po kilku latach dowiaduje się, że pani pracowita, właścicielka salonu fryzjerskiego oraz wiecznie niezadowolona żona swojego męża ma guza mózgu i czeka ją operacja. Moi kochani, zazdrość, zawiść, pycha, chciwość to straszne wrzody na organizmie naszego społeczeństwa. Nasz zespół życzy pani fryzjerce dużo zdrowia oraz powodzenia w biznesie.